Dobra, equalizer mamy opisany. Kolejnym jakby miejscem w menu jest preset E Q. Są to wartości equalizera, które są predefiniowane y, przez producenta, tak? Czy jest to jakaś wersja Natural, Rock, Pops, Top czterdzieści. Są to jakieś ustawienia takie predefiniowane i one jednocześnie też wpływają na ustawienia, y, z tego co kojarzę, y, możliwości, jakie możemy ustawić, jeżeli chodzi o zwrotnicę. Zwrotnicę zaraz pokażemy, tak? Wejdźmy sobie teraz. Wybraliśmy sobie user, no bo radio mamy, można powiedzieć, skonfigurowane no, bardziej pod użytkownika. Kolejny to jest Bass Boost. Jest to opcja, która pozwala nam jakby całościowo na charakterystyce equalizera, ja bym nie nazwał, że podbić basy, a ją bardziej pochylić jakby pod stromym kątem, tak? Czyli oprócz tego, że mamy do, podbite te tony niskie, jest to, bym powiedział tak z doświadczenia, bardziej cała częstotliwość gdzieś tam od takich tonów subniskotonowych, od dwudziestu pięciu herców do dwustu do trzystu herców i złagodzenie też dynamiki mm, yy, wysokich tonów. Pomaga to, bym powiedział, tak jak ja mam tutaj yy, takie dosyć, bym powiedział, natarczywe tweetery Audisona. Yy, pomaga to troszeczkę złagodzić charakterystykę i może bardziej, bym powiedział, nawet ocieplić brzmienie tego radia. Yy, kolejny to jest loudness. Jest to, można powiedzieć, takie, taka dosyć popularna opcja w wielu radiach. Yy, to jest filtr konturowy. Ja mam go wyłączonego. Podbija on jednocześnie i tony niskie, i tony wysokie i powiedziałbym, że najczęściej się go używa, gdy montuje się takie radio do fabrycznego nagłośnienia, gdzie mamy takie totalnie papierowe głośniki, brak tweeterów i po prostu chcemy cokolwiek wydoić z tych głośników i no, takie głośniki to powiedzmy, że fabrycznie, gdy są montowane, są to głównie głośniki średniotonowe i one ani nie mają właśnie basu, ani nie mają wysokich tonów. No tutaj chociaż namiastkę możemy dzięki tej opcji wyciągnąć z takich głośników. Przy czym bardzo często niestety ludzie popełniają błąd, montują inne głośniki, montują gdzieś sobie suba, jakiś tam bardziej wypaśny po prostu sprzęt grający, jeżeli chodzi o głośniki, a później dowalają tym loudnessem i całe granie no brzmi dosyć nienaturalnie, tak? Także jeżeli mamy już dobrze wyregulowaną resztę, inaczej, jeżeli chcemy uzyskać dobre granie, to najpierw powinniśmy wyregulować całą resztę opcji, a takie filtry dodatkowe sobie zostawić na sam koniec, jeżeli chodzi już o takie niuanse, które gdzieś tam nam nie pasują i chcemy je po prostu w jakiś sposób podkreślić, tak?
Kolejną opcją zaraz po loudnessie jest, jest opcja subwoofer set. Służy ona do włączania, wyłączania sygnału, który idzie na subwoofer, tak? Czyli możemy sobie, jeżeli tam nie chcemy, ewentualnie odłączyć całkowicie po prostu sygnał idący na subwoofer. Kolejna opcja jest to balance, pozwala nam to przerzucić po prostu sygnał na albo na lewo, jeżeli chodzi o granie, albo na prawo. Ja bym powiedział, że przy dobrze wystrojonym zestawie audio no nie ma potrzeby w ogóle jakby używać tego, tej opcji. Kolejną opcją jest volume offset i powiedziałbym, że to jest taka dosyć ważna, kluczowa funkcja, jeżeli chodzi o całościowe wysterowanie systemu audio, jeżeli mamy system audio oparty na aktywnej zwrotnicy, czyli mamy właśnie osobno tweeter, osobno woofer i osobno subwoofer w bagażniku i każdy z głośników jest osobno zasilany, jeżeli chodzi o wzmacniacz, ma osobne wyjście R C A na ten wzmacniacz i tak samo z osobnym kanałem wychodzi no jakby sygnał do tego głośnika, tak? Czyli nie idziemy przez żadną zwrotnicę już ze wzmacniacza, tylko bezpośrednio tweeter wpinamy w osobne wejście we wzmacniaczu i woofer w osobne wejście we wzmacniaczu, tak? Czyli musimy mieć czterokanałowy wzmacniacz na przód, żeby sobie zasilić powiedzmy ten tweeter, woofer, tweeter, woofer i musimy mieć oprócz tego osobny wzmacniacz na suba, tak? Czyli mamy dwa wzmacniacze, w sumie sześć kanałów. Yy, czyli mamy jedną czterokanałówkę, jedną dwukanałówkę albo monoblok, jeżeli chcemy. No i do czego służy ten volume offset? Eee, możecie sobie poszukać na necie generalnie, że podpinając yy, jakby radio generalnie do wzmacniacza, pasowałoby zrobić tak, żeby ten sygnał, który idzie na wzmacniacz yy, i później ze wzmacniacza na głośniki szedł bez zniekształceń, czyli po prostu żeby jego wierzchołki, wierzchołki sinusoidy nie były obcięte. Ustawia się to za pomocą pokręteł gain na, pokręteł gain na wzmacniaczu. Przy czym, co daje nam taki volume offset? Pozwala nam to jakby na dopasowanie mocowe głośników do między radiem, między wzmacniaczem a samymi głośnikami, tak? Bo załóżmy, że mamy wzmacniacz czterokanałowy, który na każdy z kanałów z osobna daje po czterdzieści pięć watów, a mamy głośniki powiedzmy, nie wiem, trzydziestowatowe, albo jeszcze inaczej, mamy wzmacniacz czterdziestopięciowatowy, a głośniki mamy powiedzmy stuwatowe, nawet takiej bardzo wysokiej mocy, ale damy bardzo mocny sygnał R C A, który jest tutaj trzywoltowy, a troszeczkę nie idealnie wyregulujemy ten gain, tak? To jesteśmy za pomocą tego volume offset w stanie osłabić sobie mm, jakby poziom wyjścia R C A, kt-, który idzie bezpośrednio na wzmacniacz i dzięki temu unikniemy przesterowań przy maksymalnym poziomie głośności. Czyli dzięki temu, że ja tutaj ten volume offset mam na minus pięć, minus sześć, to od całego poziomu głośności, który powiedzmy jest na takim poziomie i, i nie wiem, o, radio ma mm, mm, możliwość sterowania, y, głośnością dźwięku od zera do trzydziestu pięciu, takie, takie są liczby, tak? Mogę wam to pokazać.
Baby, if you love me, you gon' hold it down. I'm on a money mission right now. Young, young nigga look grown. Young, young nigga look
Dzięki temu właśnie, że mamy tą funkcję volume offset, dojdźmy do niej jeszcze raz. E, po prostu radio, gdy dostanie się nie w powołane ręce, no to nas na, bezpośrednio na głośniki nie pójdzie po prostu przesterowany sygnał, bo jesteśmy w stanie sobie ściągnąć jakby ilość tego sygnału, która idzie bezpośrednio na wzmacniacz i możemy po prostu, no tak jak ja teraz zrobiłem, odkręcić na maksa, y, y, pokrętło od głośności i głośniki dają siebie pełną moc, wzmacniacz daje siebie pełną moc, radio z siebie daje możliwie nieprzesterowany sygnał, no i mamy super idealną czystość dźwięku przy maksymalnej głośności. Także według mnie super opcja. E, kolejna opcja to jest Sound Effect. E, tu mam coś takiego jak Sound Reconstruction. Ja osobiście tego nie używam. Jest to taki, powiedzmy, chwyt marketingowy, jeżeli chodzi o odzyskiwanie utraconych częstotliwości z M P trzy, tak? Ale jeżeli o mnie chodzi, no to według mnie to jakby nie ma racji bytu, bo skąd, y, y, to radio ma od, jakby wiedzieć, jaką my tą częstotliwość utraciliśmy przy przetwarzaniu sygnału z sygnału bezstratnego, załóżmy flaka albo płyty audio C D na M P trzy. No, radio nie jest wróżką i po prostu nigdy nam tego nie odgadnie i według mnie to jest po prostu no, taka sztuczna ekwalizacja dźwięku i po prostu podbicie niektórych częstotliwości, żeby było jakiś tam efekt czuć.